Okej. No to jedziemy. jeden. Twoja stara steruje Megazordem. dwa. Twoja stara jest jak morze, zawsze odpływa. trzy. Twoja stara czyści węgiel. cztery. Twoja stara jest jak dynamit, zawsze wybucha. pięć. Twoja stara jest tak gruba, że jak wstaje, to w Japonii jest trzęsienie ziemi. sześć. Twoja stara przeszła Need for Speed na piechotę. siedem. Twoja stara jeździ windą po lesie. osiem. Twoja stara kroi chleb łokciem. dziewięć. Twoja stara ciągnie rzepę w familiadzie. dziesięć. Twoja stara gryzie zęby. jedenaście. Twoja stara pierze komputer czajnikiem. dwanaście. Twoja stara grabi liście ołówkiem. trzynaście. Twoja stara mieszka pod łodzią. czternaście. Twoja stara ma stragan na Allegro. piętnaście. Twoja stara jest taka gruba, że jak spada z łóżka, to po obydwu stronach naraz. szesnaście. Twoja stara robi kompoty z ziemniaków. siedemnaście. Twoja stara ugniata ziemniaki poduszką. osiemnaście. Twoja stara jak wychodziła za mąż, to miała welon z koca. dziewiętnaście. Twoja stara czesze się schabowym. dwadzieścia. Twoja stara klaszcze czołem. dwadzieścia jeden. Twoja stara ubija ziemniaki czołem. dwadzieścia dwa. Twoja stara jest taka gruba, że jak chodziła do szkoły, to siedziała obok wszystkich. dwadzieścia trzy. Twoja stara jest tak tania, że zrobili ja w Chinach. dwadzieścia cztery. Twoja stara prowadzi audycję u Rydzyka. dwadzieścia pięć. Twoja stara to ksiądz. dwadzieścia sześć. Twoja stara jest kolporterem metra. dwadzieścia siedem. Twoja stara skręca pejsy Żydom. dwadzieścia osiem. Twoja stara potrafi znaleźć trufle. dwadzieścia dziewięć. Twoja stara przeszła Simsy. trzydzieści. Twoja stara jest obojniakiem.